Po zimie nie ma już znaku. Zachmurzenie 100%. No oczywiście cały czas pada deszcz. Buzia w raporcie smogowym na zielono, czyli powietrze jest super. No może przestanie padać, to wtedy przejdę się na spacerek. Temperatura w tej chwili 9:40 jest 6 stopni. Na plusie oczywiście. No już jest cieplej. Zapłakany świat. Dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Jak zwykle zaczynam od kawki w Waszym towarzystwie. Na dworze dzisiaj deszczowy dzień, ale już jest o wiele cieplej. Teraz rano jest 6 stopni, zapowiadane 11 na plusie, także już mam nadzieję, że te chłody minęły i już będzie tylko cieplej i wiosennie. No cóż, poproszono mnie o opowiedzenie, pokazanie farb, jakimi robiłam te swoje właśnie wprawki, te swoje ćwiczenia, bo nie uważam to jeszcze za malowanie, to takie ćwiczenia, które pokazywałam w poprzednim odcinku. I tak, to są farby akrylowe. Farby akrylowe w takich tubeczkach. Niewielka ilość jest tych farb oczywiście. Niewielka ilość. Muszę dokupić białego, bo biały jest potrzebny po prostu do rozrabiania farb w różnych odcieniach. No i już niestety skończył mi się. Ale jest tu sporo, są te wszystkie kolory, które są tutaj właśnie wyszczególnione i można coś zawsze zrobić. Do tego oczywiście kupiłam komplet pędzli różnych, które są mi potrzebne i w ten sposób wykonuję te swoje wprawki. I chciałam też jeszcze odnieść się do takiego no, zapytania, <laughs> właściwie no tak z humorem odpowiem, bo też sama nie wiem, jak to robię. Becia z kanału Becia Gotuje zapytała mnie, jak ja to robię, jak mam czas na to wszystko.
No, coś zawsze jest kosztem czegoś, to tak nie ma, że ten czas jest w pełni po prostu, jakby powiedzieć, zagospodarowany. Ja też robię to wtedy, gdy mam ochotę. To nie to, że ja wstaję, ja muszę to, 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 tamto. Ja sobie tak na luzie, aha, dzisiaj zrobię to, dzisiaj może porobię na drutach, chociaż przyznaję, że troszeczkę druty poszły w odstawkę, bo przecież to było najważniejsze w tym momencie, zobaczyć i nauczyć się i spróbować, jak to smakuje. No. I przyznam Wam się, że jak już się zacznie malować, to wtedy człowiek oddaje się temu bez reszty. Ja tak zresztą mam, że jak coś zacznę, to wtedy jest taka pasja we mnie i wtedy aż skończę, robię tą rzecz daną. Także i dzisiaj właśnie chciałam podjąć taki temat. Bardzo też jestem ciekawa Waszych wypowiedzi, Waszych komentarzy. Czy pasje są potrzebne w życiu bez względu na wiek? Pasje, jakieś hobby, jeżeli się nie ma, to poznawać jakieś nowe. Także ja uważam, że to jest istotą naszego życia, bo jakże smutne byłoby życie bez jakiegokolwiek zainteresowania. Po prostu takie rutynowe czynności. Wstajemy, idziemy do pracy, jeżeli ktoś jeszcze pracuje, te czynności takie domowe wykonujemy i po prostu i to jest, no to jest potrzebne, wręcz konieczne, ale to takie to jest po prostu smutne, takie aż do znudzenia. I trzeba sobie znaleźć jakąś taką odskocznię, jakąś taką rozrywkę, bym nawet powiedziała, gdzie możemy tak się wyciszyć, gdzie możemy tak nawet odnaleźć siebie, coś pomyśleć, bo kiedyś coś nam się wydawało, tak jak w moim przypadku wydawało mi się, że to jest po prostu nie w zasięgu moim absolutnie, bo do malowania talentów nigdy nie miałam. Takie o zwykłe rysunki, jak to się w szkole podstawowej robiło, tymi farbkami, które były, tak się rozmywały, gdzieś tam więcej wody niż tych farbek, także ten rysunek, malunek był nie za ciekawy wtedy. Ale teraz, gdy są te farby w zasięgu ręki, to niedrogie są. Za ten zestaw ja zapłaciłam 20 chyba, nie, 20 coś tam z groszami, a tu sporo jest tych farb, także za ten komplet pędzelków, no żeby nie skłamać, ale gdzieś tak 12 zł, więcej nie, także to są w akcją kupowałam. To są takie niedrogie rzeczy, które wystarczą, no oczywiście tak jak w przypadku tych pędzli, no to wystarczą na długi czas. Także warto znaleźć sobie taką odskocznię, gdzie po prostu, gdzie możemy się tak samo zrealizować. Możemy po prostu no, siebie nawet spróbować w takich, tak jak mówiłam, w takich właśnie pasjach, gdzie wydawało nam się, że Że to nie dla nas, że absolutnie to nie dla nas. Są ludzie, którzy pięknie malują, tak, są ludzie, którzy pięknie malują, ale po prostu małymi kroczkami też można coś tam osiągnąć dla siebie, choćby dla siebie, dla takiego swojego sprawdzenia, bo to jest w tym momencie najważniejsze, prawda? Jak się zaczyna coś robić, jakąś pasję, to nie myśli się o tym, ojej, bo może wystawy, może coś, tylko człowiek robi to dla siebie, żeby siebie sprawdzić, a później jak to polubi, no bo przychodzi taki moment, że coś się robi, ma się jakąś pasję i później po prostu to tak wgryzie się w to nasze życie, że po prostu no bez tego ani rusz, że tak powiem. Także tak to wygląda z tymi pasjami. Bardzo jestem ciekawa Waszych pasji, hobby. Czym najchętniej się zajmujecie, co po prostu, co Was jak gdyby, co daje Wam satysfakcję w takim właśnie codziennym dniu, gdy po jakiejś tam pracy chcecie zrelaksować się, odpocząć, co daje Wam taką chwilę wytchnienia, taki odpoczynek, taki całkowity relaks, gdzie się zapomina o wszystkim, o takim jakichś kłopotach, o troskach dnia codziennego, tylko zagłębiasz się w to, co masz przed sobą i robisz to. Także to jest malowanie, takie jest, bo to po prostu tak wciąga, że naprawdę, że zapomina się o tym wszystkim, o tym całym świecie otaczającym nas, tylko jest się w tym, co robimy w tej chwili. I to jest naprawdę, to jest wspaniała terapia. To jest terapia dla osób, które mają problemy z depresją, które mają jakieś problemy z nerwicami. No w ogóle, no kto nie ma nerwicy w tym wieku? No każdy z nas w jakimś stopniu ma. I więc to pomaga tak jakoś wyzbyć się tych złych emocji i po prostu zagłębić się w tym, co mamy przed sobą i nie myśleć o niczym, o jakichś złych rzeczach, złych emocjach, tylko po prostu malujemy i cieszymy się tym, co nam wychodzi spod pędzla, a różnie będzie wychodzić, bo wiadomo, nie od razu Kraków zbudowano. Ale małymi kroczkami, mam nadzieję, myślę o sobie w tej chwili, że jakoś to będzie wyglądało. Tak samo w poprzednim odcinku, filmie właśnie podzieliłam się z Wami swoimi tymi ćwiczeniami, bo uznałam, że to właśnie będzie fajnie, że jak ja Wam pokażę najpierw to, od czego zaczęłam, a później mam nadzieję, że będzie lepiej i wtedy sukcesywnie, jak te lepsze obrazy będą powstawać, będę Wam pokazywać. Uważam, że będzie bardzo fajnie. No i kawka muszę wypić. Także hobby i pasje są ważne w każdym wieku. Bez względu, ile ma się lat, to należy mieć jakieś inne jeszcze zainteresowania oprócz tego naszego codziennego życia. I to trzeba mieć jakieś zainteresowania, dlatego że to życie jest takie puste. Ono po prostu jest takie Puste i taki się czuje bezsens, bo to w pewnym wieku już na wiele rzeczy się inaczej patrzy, już nie ma się tej takiej młodzieńczej takiej werwy, takiej siły, tak jak ja to będę góry przenosić, prawda? Już tego się nie ma w pewnym wieku, bo już wiele rzeczy się wie, wiele, wiele rzeczy się dotknęło, wielu rzeczy się doświadczyło i człowiek już po prostu no, już ma tą wiedzę i z tą wiedzą żyje i musi iść do przodu. I trzeba sobie jakoś to wszystko tak wypośrodkować, żeby to miało wszystko jakiś sens. Żeby rano obudzić się z tą myślą, że ojej, jak fajnie, dzisiaj zrobię to, a może tamto, bo mam tyle zainteresowań, że muszę wybierać. Oczywiście też mówię o sobie. A najgorsze jest, jak budzę się rano i mam taki bezsens. Nie mówię o sobie, tylko mówię ogólnie. Bezsens. A ja wiem, czy to warto wstawać, a do czego? To już jest znak, że dzieją się złe rzeczy z nami, to już trzeba działać w tym momencie, tak. Trzeba wstać, jest sens, zacząć działać, ustalić sobie, jeżeli ktoś ma takie właśnie myśli, że ten świat to bezsens, że ten dzień to w ogóle, ojej, źle, że się zaczął w ogóle, to trzeba sobie ustalić takie po prostu działania, plan działań na dzień i ten dzień nie umknie nam między palcami po prostu. Zawsze coś można w tym dniu zrobić miłego dla siebie. Także bardzo, bardzo jestem ciekawa Waszych komentarzy, co Wy mi napiszecie, bo lubię właśnie czytać, jak dzielicie się ze mną i tu z nami swoimi myślami. A teraz jestem bardzo ciekawa Waszych pasji, hobby, zainteresowań, co robicie w wolnych chwilach i podzielcie się tym z nami wszystkimi. No cóż, dziękuję Wam bardzo. Życzę miłego dnia, miłego tygodnia. Niech będzie dla Was dobry, spokojny. Niech będzie pełen wrażeń jakichś nowo poznanych rzeczy. Niech przyniesie wiele dobrego. Na razie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Mój skrzydło kwiat pięknie zakwitł. W ogóle takie liście wypuścił też dorodne. No i ten kwiatek przecudny. Piękny. No, storczyk też pięknie kwitnie. Moje kwiatuszki budzą się do życia, wypuszczają nowe listki, jak to na wiosnę. Moje kochane paprotki. I tak kwitnie mój kwiatek. Piękny.
Dzisiaj będą pulpety w sosie koperkowym, no ale najpierw przygotowuję surówkę, bo nim zrobię pulpety, gotuję ziemniaki, to akurat nie suróweczka tak przejdzie. Więc starłam kapustę pekińską, marchewkę, jabłko. Najpierw kapustę pekińską posoliłam i tak ją wycisnęłam. Dopiero później dodałam marchewkę, jabłko, to wszystko jest posolone. No i jeszcze doprawię później łyżką jogurtu. I tu będę robiła małe pulpeciki za chwilę. Wędruje do lodówki. Pulpety gotowe. Do pulpetów dałam jedno jajko, łyżkę mąki, sól, pieprz, wiadomo, cebulę starłam i uformowałam małe pulpety, które będę gotowała na wywarze warzywnym. No i oczywiście do tego mam przygotowane, bo to będą pulpety w sosie koperkowym. To mam przygotowaną sporą ilość kopru. Pulpety pomału gotują się na wolnym ogniu. Wywar warzywny, na wywarze warzywnym. Tak około 10 minut. To nie są duże pulpety, także 10 minut. Sos beszamelowy zaraz będzie. Wyjęłam pulpety jak na razie. No i oczywiście do tego masełka rozpuściłam, dodałam łyżkę mąki i wszystko to rozmieszałam z tym sosem. Można dodać jeszcze do tego, tak jak mówiłam, mleka do prawdziwego sosu beszamelowego to daje się mleka, ale też można też i śmietany. Ja dodam łyżkę śmietany, bo chcę, żeby ten sos był taki troszkę kwaskowy. Dużo kopru dałam, bo to o to chodzi, to jest sos koperkowy, więc już podbijam śmietanką i dodaję pulpety. Dodałam pulpety, no podprawiłam śmietaną, tak jak mówiłam. Dałam trochę Maggi, tak troszeczkę. No i jeszcze dosoliłam, dałam pieprzu, no i ten aromat tego kopru przeważa w tym wszystkim, także no przepyszne danie. Ziemniaki już mi się gotują, surówka czeka w lodówce, także będzie przepyszny obiad. No i pulpety w sosie koperkowym gotowe. Ugotowałam ziemniaki, surówka wcześniej zrobiona, też smacznie wyszła, ale pulpety w tym sosie koperkowym, no bajeczka. No bardzo smaczny obiadek. Idę zajadać.